O, teraz leci. Leci.
Ja to muszę sprawdzić.
Tam zegar będzie bez odliczania.
Dobra, dobra, dobra.
Okej?
Powiedz tylko start.
Pięć, cztery, trzy, dwa, jeden i go!
All of the colors turn to gray.
I'm living in that twenty-first century, doing something mean to it. Do it better than anybody you ever seen. Do it. Screams from the haters, got a nice ring to it. I guess every superhero need his theme music. No one man should have all that power. The clock's ticking, I just count the hours. Stop tripping, I'm tripping off the power. The system broken, the school's closed, the prison's open. We ain't got nothing to lose, motherfucker, we rollin'. Huh? Motherfucker.
Pójdź sprawdź. Coś takiego zrobiłem.
Mordo, chyba czegoś prostszego potrzebujemy.
Prostszego? A to nie ma problemu.
Przechodzą w biznesach, to muszą poczekać. Czas mi ucieka z Filipa Pateka. Keta gruba jak na psach kartoteka. Jak pożar płonie, to znikać nie czekać. Płynie koperta. Bijem się trzyma w zakrętach. Towar w silniku i weka. W szklance lutnięta limeta Olmeka. Kuk wypieka steka. Na ścianie olejny moneta, kurwa nie tapeta. Kolega wygląda jak Przemek Saleta, blondyna to kurwa Aneta. Wicie bereta, w niej sygnie full metal. Jej typ cały w fejkach, więc płynie jej make-up. Kierunek Nicea, nie kuchnie Ikea, oryginał, a nie zioło w wejpach. Kariera to tu jest idea, gotówkę ładuję w gejpak. Jej ciało ideał jest piękna, jest naked, cała w olejkach. Francuska Riviera, hajsu tyle, że kuriera zamówię na pick-up. Jak sprane masz dłonie, to kremuj Nivea, ja lecę do Cape Town. O reszcie dowiesz się z neta, nerwowo paląc peta. Słabo to pewnie wygląda przez okular Gesa. Zresztą, gdzie się tu pchasz, to jest V I P strefa. Towar zamsta, proza kamska w dupy, każda bijacz. Morda, auta nawet Kurwa nie waż się dotykać. Torba, klamka, gołda, sankcja, tańce, diament, brylant. Raperem jest Marcel, a gangsterem Andrzej Chyra. Louis, Louis, idź w chuj, zabierz ten teatr. Jak w kurwi para, chujem jest Bea. Wypiję z marakui, drink Verpea. Walker jest w kranie, zasilam miasto jak Enea. Rolex nie kłamie, Porsche nie tanie, a zaczynaliśmy w bramie jak De Gea. Zawsze pełna apteczka, kawior bieługa na kanapeczkach. Kwadrat kupiłem, to sama mieszka tam. Gorąca dwudziestka, radia S K. Jak ma na imię, niech ma Agnieszka. Gwiazda na masce, nie na zawieszkach. Gram na spadkach, gram na wzrostach, nie gram na resztkach. Czujesz jak pachnie? Balenciaga, Pyra Palace, nagle Prada. Bijam po dwunastej, dalej naga. Mówię to wyraźnie, nalej Aga. Saint Laurent, Prady skoki, Dom Perignon, Victoria Body. Tego Hennessy nie trzeba chłodzić. Co ty kurwa jego mać robisz? Pokażę ci pięćset tysięcy, ten jeden raz dobrze sobie obetnij. Tyle pieniędzy, że Wydział Stołeczny by tego nie zmieścił. Sygnet Bulgarii, zielone Kawasaki. Rucham ją tak, że mi sama płaci. Twoja stara szmata. Rata ta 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 ta.
Wydaje ją jakby spróbował, słowa. Wydaje ją jakby spróbował.
Towar zamsta, proza kamska w dupy, każda bijać. Morda, auta nawet kurwa nie waż się dotykać. Torba, klamka, gołda, sankcja, tańce, diament, brylant. Raperem jest Marcel, a gangsterem Andrzej Chyra.
Dawaj sobie, jeszcze dwie rundy? Dwie i pół. Dawaj.
Nie liczę swoich strat, bo w chuj ich mam i w chuju mam. Co tam wygadasz, solo lorka to palam. Ty gamoni patrz, chyba już obleciał strach. Mamy parę swoich spraw, które pozamykać czas. Pozamykam sam, jeśli nie wierzysz w nas. Nie było cię wtedy, to i kiedyś spierdalaj. Ci koledzy siedzą wtedy, kiedy kozak bakę masz. Kiedy trzeba oddać hajs, nie licz, że ci go odda. Żaden z was to nie kolega, to jebany szajs. Chciałeś brać, to ci w mordę dam. Kiedyś mówił brat, tak za dawnych lat. Dzisiaj kurwo nie chcę lat, zobaczysz na co mnie stać. Tych ran nie zagoi czas, nigdy. Kiedyś ziomale wziąłem pochwałę, dzisiaj ten frajer okazał się wałem. Uważaj na ludzi, uważaj co drugi na ciebie nadaje. Sam nie zostałem, zostali ludzie, którzy lubili być ze mną za frajer. Dlatego ja także z nimi zostaję.
Jeśli to wygram, wygramy tym razem. Nie liczę swoich strat, bo w chuj ich mam i w chuju mam, co tam znów gadasz. Solo lolka to pala, ty gamoni patrz. Chyba już obleciał strach, mamy parę swoich spraw, które pozamykać trzeba.
Zgredowi moje teksty tłumaczy syn sąsiada, ten niewiele klei, bo ma już swoje lata, a mało lata, kiedy słucha, pilnuje tata i kaszle na przekleństwach. Koniec świata, Sokół wjeżdża, weź coś na znieczulenie. Niektórzy mówią, że dziurawe mam kieszenie, bo ciągle wpada hajs, a ja ciągle go wydaję. Żyć trzeba umieć, a nie kitrać jak frajer. Przewidziałem tutaj kiedyś, ile kłebo będzie wart. Kubuś, trzymaj przy orderach, nie pokazuj im kart. My mamy fart, że żyjemy tak, bo umimy nie jak hitra baba, co se zajumała trzy cytryny, chce napawać się tą chwilą. Wiem, że nie było nigdy lżej, chcemy być wyżej. Mój lot, zgarniamy wszystko, wcale nie siłą, bo żyć trzeba umieć, co by się nie urodziło.
Ja tak nie chcę.
Ja, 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 ja słucham mało na to, żeby wiedzieć, co się kroi. Słucham zgredów, żeby wiedzieć, jak było. Jedni i drudzy słuchają słów moich. Żyć trzeba umieć, co by się nie wydarzyło. Ziomuś se do tego teraz szura nogą, a turystki obok z mokrych palców robią sip składu logo, żadna nie jest zawstydzona. Nowa szkoła na dance floorach, głos sokoła na strefach V I P. Goście wołają ochronę, bo wjechał sik i wszystko jest dozwolone. Już dziewczyny ich otoczyły mnie kordonem. Trzeba umieć żyć, z góry nic nie jest ustalone. Masz śrubokręt, bo ten beat wykręca śruby full. Robię cardio w klubach, nie jeden tu prawie umarł. Spotkaliśmy się na dole, jak wynosił śmieci. Już drugą dobę Stefan w klapkach i skarpecie na balecie leci. To teraz modne, więc łapie wzrok maniurek. Kolejny selekcjoner na nasz widok znów odpina sznurek. A w poniedziałek maile, spotkania i zarząd. Żyć trzeba umieć, bawić się i wyjść z twarzą. Ja, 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 ja słucham mało na to, żeby wiedzieć, co się kroi. Słucham zgredów, żeby wiedzieć, jak było. Jedni i drudzy słuchają słów moich. Żyć trzeba umieć, co by się nie wydarzyło. Elo, soku. So, soku. Jeszcze nie zgred, już nie małola. Aha.
Że nie było nigdy więcej chyba.
O!
Chcę być wyżej.
O Boże.
Jeszcze trzy.
Szósty dzień bez housekeeping, na sobie easy, easy. Szósty dzień bez ruchania. Czy ten wers był trochę cheesy? Czy ten wers kogoś tu dziwi? Na pewno był w chuj prawdziwy. Dupy są na mnie napalone, ale dostają jeden wielki chuj. Nie dzielę grama na pół, za tym tempo dzielę hajsy na pół. Tantiemy lecą jak cyfry w jebanym Matrixie, co pani daje na stół? Alergię mam na orzechy, alergię na śmieci mam, co trochę wożą się tu. Bandyci mogliby ciebie połamać za używanie nieodpowiednich słów. Jeżeli mowa o mnie, mówię skarbie spokojnie. Spójrz tylko w kierunku nieba, tam moja ksywa wypisana jest fontem grubym. Mordka jeszcze to podkreśl, mordka niech widzą dobrze. O T S O, fabryka hitów tak jak F S O. Landlord.
Wynajmuję moje mieszkanie w Phantom. Możesz bulić gotówką, La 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 na na Landlord.
Możesz kartą. Landlord.
Wynajmuję moje mieszkanie w Phantom. Możesz bulić gotówką, La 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 na na.
Możesz kartą. Landlord.
Mój dysk twardy jest jak portfel na Ethereum. Jestem w plenum, jest nas wielu. Te zabawki są za drogie, nie, nie, nie rusz. A tu znów odpala serum. Albo pigment, albo omni, albo korgi, albo wrotki, albo nie już.
Witam was, język, kolor, na fliperze w białym berze, zrobił się korek.
Dobrze, kochanie.
Wynajmuję mieszkania funky, ej. Wyciągamy klucze i szufladki, a, ej. Kurwa, znów popierdoliłem klatki.
Trzy rundy chociaż.
Aha. No mów mi, mów mi coś.
Dawaj. Dawaj, dawaj.
Raz. Dwa. Jeszcze jedno. Trzy. Weszło. Trzecia runda. Dasz radę. Jeszcze trzy minuty, dwie i pół. Dawaj, dawaj. Tyle, ile dasz radę.
Tam czternaście czy piętnaście?
Twoja ostatnia męczarnia. Dawaj.
Hej! Palę blanta senny jestem, kuszkoma. Pierdolę ciśnienie, co zgniata łeb jak puszkomat. Dom to mój azyl, a najważniejsze to łóżko mam.
Raz. Dwa.
I jestem bykiem, więc twój mały metraż duszno nam.
Trzy. Cztery.
Hej! Kuszkoma, prawie się poślizgnąłem, mordo piękny wciąż monar.
Pięć.
Pół roku Peru brachu, ayahuasca lub soma. Nałogi to złe duszki, marihuana duszko łap.
Jeszcze raz.
Kuszkoma, kuszkoma, kuszkoma. Chcę spać na hajsie jak na wielkich pełnych róż dłoniach. Urodziłem się w czasach, kiedy szybko rósł dolar.
Raz.
Oczy przekrwione, ale przenośniki już brona.
Dwa. Pięć.
Suko nawijam z getta, livin' lavish na blokach, livin' lavish za penthouse, w szafie gotówką stoka.
Cztery minuty.
Na ścianie wielki ekran, banknoty są jak opał, potrzebuję ciepło.
A, nie zrobiłeś
Palę gibona nad sukcesem, na chubach, na dachach. Tylko ze wzruszenia może już matula zapłakać. Palę sam, potrafi się w sztosie, na bucha nam złapać. Mój brat to też rozegrał spoko.
Dawaj, kochanie, minuta, minuta, dawaj, dawaj.
Hakuna Matata,
Zrobisz.
Hakuna Matata,
Skończysz trzeci. Raz.
Hakuna Matata. Kuszkoma, kuszkoma, kuszkoma.
Dwa.
Palę gibona nad sukcesem, na chubach, na dachach.
Trzy. Dawaj, dawaj.
Lecę z blankiem, a nie syfem, złościcieli cyfer.
Jeszcze cztery.
Gruby przelew piszę, nie widziałem tylu cyfer.
Pięćdziesiąt sekund.
Odpalam nowy wózek, jestem Zakończony
Dawaj, dawaj, kochanie. Jeszcze cztery, dawaj, skończ to.
lecę w rytmie na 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 na, robię se muzykę.
Dawaj, dawaj. Jedziesz, jedziesz, jedziesz.
Pięknie posty braku, ale nie latam z kucykiem. Jak leży i strzelam do
Trzy, dwa, jeden.
Dawaj.
Mam nawyk z czasów, kiedy było ciężko
Raz. Pięć. Pięć, cztery. Sześć.
Góra.
Jest! Wejdzie, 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 dobrze! piętnaście minut, tak?
Oho, oho, o.
Jesteś dzielny, kochanie.
Wody?
O, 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 a! Boże!
Jezu, co się dzieje? Zjedzą cię. Musisz wstać.
Jezu, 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 o Boże, o Boże, o Boże. O, o,
Jak jest demokracja, to oni mogą się czegoś wyrobić.
o Jezu, o, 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 o Boże, o Boże, o Boże, o Jezu, o, o, a, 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 o, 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 o Jezu, o, o Boże, o, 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 a, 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 o Boże, nie powtarzam tego, nie ma szans.
Żyje?
O, a, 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 nie gadam, w dupie, nie gadam. O, co ty? O, osiem rund w sumie. O, to, o Boże, o, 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 o.
Czyli trzy cięższe.
Tomasz Klos, o dwadzieścia cztery trzy, cześć jak czapa.